Ostatnio, jak wiecie, no był lekki rozjazd. Był lekki rozjazd, trzeba przyznać, dwie Dragon Lorki, Butterfly Knife, Doppler, Black Pearl. No i mamy jeszcze dyszkę, było 18. Było 18, no ale zrobiłem sobie jedną bitewkę, którą niestety przegrałem. I dzisiaj zaczniemy sobie od sprawdzenia mojego szczęścia. Otworzymy sobie na sam początek 3 skrzyneczki 4%. No i zobaczymy, czy cokolwiek tutaj wpadnie. Mamy Shadow Daggersy Noc. No czyli te szczęście jest na takim średnim poziomie. Mamy niby Shadow Daggersy, ale to nie jest dobry nóż. Otwórzmy jeszcze 3. No mamy znowu Paracorda. Generalnie chciałem zrobić mały teścik. Zobaczyć, czy będzie tutaj coś wpadać mocnego. Jeśli nie, no to robimy underdoga. Jeśli tak, no to robimy standardowy. Dobra, teraz mamy 3 stickery. Otworzymy sobie jeszcze jedną skrzyneczkę z Dragon Lorką na 3%. No jak tutaj nic nie wleci, no to robię underdoga. Ale jak tu wleci, no to zrobimy sobie normalną batelkę na trybie króla, czyli na trybie standardowym. No zobaczmy, może wpadnie Dragon Lora. Nie ma. Dobra, no nie ma Dragon Lora, czyli w sumie jakichś fajnych trafów, szczerze mówiąc, dzisiaj nie ma. No i robimy sobie na sam początek underdoga na 3 osóbki. No i powiem wam tak, na rozkręcenie. Damy sobie dwie skrzyneczki ze stickerami, dwie z agentami, damy dwa eleganty na buście, damy sobie 3 skrzyneczki 4% Crimson, jedną Bravo, damy 3 doplerki na buście, niech będzie, 3 skrzyneczki 4% Slotter. Myślę, że damy sobie jedną skrzyneczkę Ruby na buście. Damy jednego Safire'a bez boosta. Damy sobie jedną skrzynię 3% Dragon Lore, albo nawet dwie. Dobra, niech będą dwie, trzy osóbki underdog, taka batelka. No z początku nie trafiliśmy nic specjalnego. No niby dwa nożyki, Shadow Daggersy, Paracord, ale to nie były dobre dropy. Jakby wypadła M9, no to pokusiłbym się na standardowy tryb, ewentualnie jakby wleciała Dragon Lorka, ale z racji tego, że nie ma, no to walimy underdoga i zobaczmy, czy ten underdog wleci dla mnie. Pierwsze stickery, no takie zadyszkę, szczerze mówiąc, porówno. Druga skrzyneczka daje mi Envias za 9 dyszek, czyli najlepszy sticker dla mnie. No i w sumie początek niezbyt obiecujący. Mamy trzech agentów za dwie dyszki. Druga skrzynia, może da jakiegoś lepszego agencika, dało mi za 8 dyszek. No na razie mam dwie stówki. Może elegancik, może AWP Prince. Dużo widzów w ogóle trafiło AWP Prince z tej skrzyni, no ale ja dostaję M-kę za 1000 ze skrzyneczki za 160. No nie jest to dobry drop dla mnie na underdogu. Jakby to był standardowy, to jeszcze, ale może procentowa. Fajnie by było, jakby dało jakiegoś klasika, przykładowo dla bota Isamu albo dla bota Emily, no i później jeszcze będzie szansa, no ale na razie cienko. Ja mam 1100 Isamu i Emily mają po 100 zł, więc no niestety, ale muszą coś trafić konkretnego, żeby mnie przebić. Może Bravo Case? Mamy Zirkę, najlepszy skinek niestety, ale dla mnie zobaczmy, co da Doppler na buście.
Mamy M9 Doppler za 6,5 dla Emilii. No i teraz musi nam odpaść bot i Samu. No i powiem wam, że po tej M9 robi się grubo jeszcze, jak wleci coś mocnego. Wlatuje teraz M9 Slotter 4% skrzyneczka, no i zobaczmy. Shadow Daggersy Noc. No jeszcze nam to niestety nie daje wygranej, ale druga skrzynia. Nie ma nic, mamy 3 stickerki. I ostatnia procentowa. Ze sloterem. Na końcu mamy jeszcze dwie lorki, no tutaj nic nie wpadło. Zobaczmy Ruby na buście. No USP Kill Confirmed tutaj dla bota i Samu. Może z Sapphire'a? Oj, Butterfly Sapphire tam przeleciał, ale no niestety. Zobaczmy, no albo Dragon Lorka, albo Karambit, albo Flip Knife. Dragon Lorka u Emilii przeleciała, no i ostatnia skrzyneczka. Albo Body Samu trafi, albo niestety. No unlucky. Unlucky na tym underdogu. Wysyłam tutaj faka, no powiem wam szkoda. Szkoda tej batelki, chociaż nie była aż taka mocna, jak się zapowiadała. Otwórzmy sobie, wiecie co? No jedną skrzynkę 4%. 260 ziko, zobaczmy. No nie wleci, powiem tak. Ten klasik miał iść do was, ale ja na razie go sobie sprzedam i zobaczmy. Otworzę sobie trzy takie skrzynie. 100 zł za jedną. No i pierwsze trzy niestety nic. Mam jeszcze 1800 ziko, więc jeszcze trzy otworzę. Może wpadnie klasik. No nie ma nic, ani awupki, ani kałaszka. Jeszcze jeden underdog. No trzy osóbki i damy sobie tą skrzynię 3% Dragon Lore. No i zrobiły się delikatne schodki. Chyba będę musiał sprzedać Butterfly'a, ale zaraz zobaczymy. Damy sobie może Michaela i Alexa. Wyślę tutaj faka, no i zobaczmy. Jeszcze jest szansa na tym underdogu. Zostawmy to. Płaczącą emotkę. No była szansa. Była szansa i to nawet spora. Ale no niestety, sprzedaję motylka. Sprzedaję motylka i wiecie co? Otwórzmy sobie tą skrzyneczkę na buście. Otworzę sobie dwie. Mamy emeczkę Golden Coil za 223. Dobra, za 220 zostawię tą emeczkę na razie. Mamy Gut Knife'a Tiger Tootha i mamy AWP Wildfire. No tutaj już jest troszeczkę lepszy drop. Zobaczmy jeszcze dwie. Mamy AWP Wildfire i mamy emeczkę Golden Coil. Emeczka w jakim stanie? Może będzie StatTrak? Jest niestety field tested. Dobra. Jeszcze dwie. No i mamy nowego kałaszka. No nie jest to jakiś mega drop. Szkoda, że ten motylek nie wypadł, bo w sumie skrzynia na buście, ta Sweet Case, no ma 0,8 na lora. To jest akurat sporo, ale niestety go nie trafimy. Mamy jeszcze jedną emeczkę Golden Coil. No i powiem tak, sprzedajemy. I spróbujemy. Spróbujemy. Na underdogu mi wleciała. Spróbujemy sobie kliknąć może jedną na 2%. Zobaczmy.
No, mamy sticker. Mamy sticker i pamiętajcie, że nie zawsze traficie te najlepsze przedmioty, a tym bardziej ze skrzyneczki takiej perfidnej procentówy, ale może, no może, ostatnio coś tam powypadało, no ale dzisiaj nie za fajnie. Dobra, robię batelkę. Jeszcze jedna batelka, ale tym razem robimy tak. Raz, dwa, trzy, trzy doplerki na buście. Dwie skrzyneczki 4%. Damy Safire'a na buście. Damy Emeralda. Damy Emeralda na buście. Damy jedną skrzynkę 1%, 2% i 3%. No i niech to będzie batla za 7 klocków. No zobaczmy. Może okaże się, że to będzie właśnie królewski underdog i coś nam naprawdę tutaj sypnie. Jest Sapphire na buście, jest Emerald na buście. No byłoby naprawdę idealnie, jakby to oddało. Dajemy Adriana i Alexa. Inne boty niż zazwyczaj. Może to jest klucz. Bowie Knife niestety przeleciał. Szkoda. No mamy 3 skiny za 3 dychy. Dwie AWP Atheris i emeczka Black Lotus. Też średnio. Ostatni doplerek. No nic nie wpadło. Mamy dwie emeczki Black Lotus i jaka Nightwish. Zobaczmy procentuwa. Okej, z pierwszej nie ma nic. Z drugiej jest parakord, ale za dużo nam to nie daje. No zobaczmy Sapphire na buście. Może tutaj coś? Desolate Space Tech 9 i AWP, no niestety nic. I Emerald na buście, jeszcze jest szansa. Oj, i Shadow Daggersy dla mnie. No i teraz dwa dobre dropy. Muszą być dwa dobre dropy. A raczej nie będzie, wątpię. Jak już to jedna AWP. No i skrzynia 3%. A może dwie Dragon Lorki tutaj wlecą, proszę. No mamy Huntsmana Lora. Niestety, no powiem wam, że bilans batelek nie jest za ciekawy. W ogóle zwycięzcy. Zwycięzcy z ostatnich odcinków, tutaj macie dwóch. Gratuluję, zgłoście się po odbiór skinków na Discorda. No a my mamy 18 i zrobiły się naprawdę straszne schody. Walnę sobie ametyścika takiego jednego na buściku, no może coś tutaj wleci konkretnego. Mamy Karambita Ultrafioleta, no nie jest to najgorszy drop, ale też jakiś mega nie jest. Kliknijmy jeszcze raz. Mamy Kałacha Neon Ridera. Jest M9 Lord tutaj. Kałach Neon Rider to jest 4 stówki. Jeszcze raz to kliknę. No i mamy Shadow Daggers. Mamy Shadow Daggersy, okej. Odpuszczam. Odpuszczam i chyba spróbujemy tego Sapphire'a. Pierwsze co to bez boosta. O kuźwa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem Desolate Space'ów. Teraz z boostem. No, kałaszek Neon Rider. Mamy kałacha Neon Ridera. Jeszcze raz to klikam. Mamy AWP Hiperbestię. No i powiem wam, zaraz zacznę płakać, był taki powrót.
Był taki mocny powrót, ale zrobiły się straszne schody. Mamy AWP za 250 ze skrzyni za 1300. Mamy tym razem petkę, no i dobra, ja idę na procentówy. Idę na procentówkę. Dragon Lora. Fabrycznie nowa, no proszę. Field tested. Jest field tested. No, delikatny powrót. Mamy stickerek. Powiem wam tak, jeszcze jedna. Jeszcze jedna, proszę. Nie ma. Dobra, jak już trafiłem, to wiecie co? Odpuszczę. I może Ruby. Zobaczmy. Pierwsze co? Bez boosta. Mamy USPK. Nie za dobrze, ale dajemy teraz boosta. Talonik, Ruby przeleciał. No to jest piąty najlepszy skinek. 18 klocków. Jeszcze raz. Mamy P250. A może jeszcze raz spróbujemy Emeralda na booście. Jeszcze raz to kliknę, zobaczmy. Mamy kałaszka akwamarynkę. No nie jest to też za dobry dropik. No i myślę, że ostatni raz można kliknąć, zobaczmy. Kałaszek akwamarynka, czyli też nie za dobrze, też nie za dobrze, ale zróbmy sobie jeszcze tak. 4% i 3 skrzynie z M9 sloterem. Mamy parakorda. Sprzedaję tego parakorda i klikamy jeszcze raz 3 skrzyneczki, no i mamy znowu tego parakorda. Okej, no fajnie by było, jakby M9 sloter tutaj wleciała, ostatni raz to klikam. Będzie Bowie Knife Black Laminate. No okej, no nie masz takiej tragedii, ale spróbujmy trafić tego klasika, bo ten klasik miał być rozdany dla was, ale to po jeszcze większym winku, no nie będzie on jeszcze dzisiaj rozdawany, no ale fajnie by było go chociaż trafić, obojętnie w jakim stanie. No zobaczmy, pierwsze 3, nic. Kolejne 3, też nic. Skrzyneczka za stówkę. Jest tutaj duża szansa na trafienie tego klasika. Zobaczmy, jeszcze 3. Oj, myślałem, że się zatrzyma, no ale mamy kałacha Neon Ridera niestety za 400. Zobaczmy jeszcze 3. No tutaj dwa klasiki, dwa good knife'y, ale mamy 3 stickery, więc nie dało 1900 jeszcze mam. Zobaczmy jeszcze 3 skrzynki. Hiperbestii też nie będzie, ok. No i zrobiły się malutkie schody. Otworzymy sobie jeszcze jedną na 4% za 108 zł. Okej, nie ma. Otwórzmy jeszcze jedną Dragon Lore. Może wpadnie Dragon Lora, może się przyfarci z Dragon Lorką, proszę. Druga.
Nie ma. Okej, no nie ma drugiej Dragon Lorki, ale i tak naprawdę nie ma tragedii. I myślę, że dzisiaj, wiecie co? Dzisiaj ta AWP. Dzisiaj ta AWP do rozdania, ale to niestety sobie sprzedajemy. Trzeba będzie jeszcze coś trafić, ale ta AWP dzisiaj do wygrania, żeby ją wygrać, musisz zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem. Dzisiaj dwie łapeczki to 77 groszy, tyle ile dobijecie, tyle rozdam w przyszłym odcineczku. Dodatkowo musisz zostawić suba u mnie na kanale, pamiętaj, że to sprawdzam. No i dzisiaj piszesz w komentarzu, gdzie już byłeś za granicą. Kraje, w których byłeś za granicą. No i w sumie tyle, dzisiaj łatwy komentarz, no i łatwa AWP za prawie 300 do zgarnięcia. Ja byłem w sumie w Hiszpanii, w Grecji, w Niemczech, w Czechach, w Słowacji, właściwie na Słowacji, we Włoszech, na Cyprze, w Egipcie. No i w sumie tyle. Jestem ciekawy, jak u Was to wygląda. Pamiętajcie, ale jakbyście chcieli pograć na CSGO Skinsie, klikacie ten zielony plusik, wpisujecie kodzik vaxes, otrzymujecie darmowe 2 zł i 10 groszy na start, dodatkowo plus 10% do wpłaty, czyli płacasz stówę, masz 110, płacisz 1000, masz 1100. Zobacz, co widzowie robili na moim kodziku. Naprawdę potężne rzeczy robili. No i jakbyś coś zrobił, no to pochwal się tym u mnie na Instagramie, linka masz w opisie. Metody płatności to Blik, Visa, Skiny, PaySafeCard, SMS. Pamiętaj, że strona jest tylko i wyłącznie dla pełnoletnich, musisz mieć 18 lat, żeby tutaj grać. A ja dzisiaj na sam koniec klikam jeszcze Dragon Lore. No dwie Dragon Lorki przeleciały, tutaj jeszcze w ogóle trzecia, no blisko, naprawdę blisko, ale kliknę jeszcze raz. Okej, nie ma, no i wiecie co, polećmy sobie już za ciosem. Polećmy sobie teraz za ciosem i zrobimy tak. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Okej, dobra, coś takiego. Robimy takiego underdoga, to jest underdog ostateczny. Cztery skrzyneczki bez boosta, trzy skrzyneczki z boostem, dwie Dragon Lorki, dajemy bota Isamu i Michaela, zobaczmy. To jest ostatnia bitwa w tym odcinku, mam nadzieję, że to będzie królewski underdog. No nie ma nic, na razie z dwóch pierwszych średnio. Może skrzynia Ruby. O, skrzynia Ruby bez boosta dała nawajkę za 3 klocki, więc nawet, nawet, ale dalej niestety nie wygrywamy. Emerald dał Gut Knife'a Emeralda, no i dobra. Mam 5 stówek, ale skrzynię z boostem. O kuźwa, no i skrzynia z boostem mi dała Bajoneta Sapphira za 20 kurwa klocków. Aha, jeszcze nawajkę, no i to standardowy by dał pewnie. Piękna bitwa by była. No byłaby piękna bitwa, naprawdę. Ponad 30. Wysyłam tu faka. Jebcie się. Naprawdę jebcie się. Mamy 21. To sprzedaję. Mamy 21 klocków. No to ja myślę, że kończymy kliknięciem. I tym kliknięciem kończymy. Dziękuję bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie!